Jesteśmy nadal w Katowicach i dzisiaj idziemy sobie sprawdzić knajpę. Jedyną knajpę, która w ogóle się utrzymała po kuchennych rewolucjach Magdy Gessler. Znowu żeś zapluł. No, teraz luks. Bistro Pizza Bzik. To jest knajpa, która około 7 lat temu miała kuchenne rewolucje i je przeszła pozytywnie. Knajpa sobie działała, wszystko super hulało, aż do zeszłego roku, do pandemii, gdzie musieli się po prostu zamknąć. Ale otworzyli się na nowo. Nadal możemy u nich zjeść, nadal to jest w Katowicach, tylko po prostu na innej ulicy, w innym lokalu. Idziemy sobie sprawdzić, no słuchaj, pizza Magdy Gessler, pizza z kaszanką, pizza śląska. Nie brzmi to jakoś super zachęcająco. Ostatnio jedliśmy carbonary z takich włoskich rzeczy od Magdy Gessler, sygnowane jej imieniem i nazwiskiem. Była wpadka, pamiętasz? Ta carbonarka, dostaliśmy taką bardziej jajecznicę, niżeli carbonarę prawdziwą. Kolega.
A jeszcze wiem, gdzie jedliśmy pizzę Magdy Gessler.
Pizzę Magdy Gessler jedliśmy?
Aha, u Pancia.
Poczekaj. A, u Pancia, no tak. U Pancia w Łodzi jeszcze jedliśmy rzeczywiście tą taką turecką pizzę Magdy Gessler, kebabową pizzę. Ale ten kebab niestety upadł, nie wiem czy wiesz.
Tak?
No, już jest zamknięty. No on też nie przeszedł rewolucji. Tam, zresztą my tam byliśmy to sprawdzić jeszcze tak naprawdę przed tym, jak Magda Gessler wypuściła ten odcinek. Znaczy, zanim wiesz, zanim wróciła i ich sprawdziła, to my ich sprawdziliśmy. Jak nie widzieliście, to zapraszam tutaj. Białystok Carbonara zapraszam tutaj. No a dzisiaj zapraszam Pizza śląska z kaszaną, oby to nie była jakaś kaszana.
Tutaj.
Oprócz tego są jeszcze inne dania Magdy Gessler. Idziemy je zjeść. Wszystkie. Wszystkie. Interesują nas te dania od Magdy Gessler bardzo. Poprosimy żurek. Poprosimy również pizzę śląską z krupniokiem. Ta zapiekanka z pasztetem jest?
Nie, teraz nie mamy.
Nie ma. A z bzikiem? W ogóle nie ma tej zapiekanki.
Też nie.
Czyli od Gesslerowej mamy tylko żurek i pizzę.
Tak.
Dobra. To jeszcze coś waszego byśmy wzięli. Może schabowego? Z ziemniakami i z czym on może być? Z kapustą?
Tak.
Dobra, to poprosimy. I pomidorówkę z makaronem poprosimy. Po herbatce?
Dobrze.
I po herbatce. Ja bym poprosił z miodem. Nie wiem jak ty.
Dobrze.
Czyli dwie z miodem.
Też. A co to znaczy w sumie, że jako jedyna się ostała? Wszystkie są niedziałające, zamknięte?
Tak, no. Wszystkie, które w Katowicach miały kuchenne rewolucje, są zamknięte, upadły. I w ogóle jest tak, że zdecydowana większość knajp, które przechodzą tę rewolucję Gesslerowej, upada później. Jakby ten odsetek knajp, które działają dalej i po prostu im się wiedzie, jest bardzo mały, nie?
Może my powinniśmy jakieś rewolucje tutaj, jak wiesz, przeprowadzać.
Czy na Instagramie, czy mailowo, tutaj się wszystko wyświetla, możecie do mnie napisać, jeśli znacie jakieś miejsce, w którym uważacie, że jest pyszne jedzenie, że klimat jest domowy, że właściciele się starają i że po prostu jakimś cudem nie mają ruchu, no to napiszcie i postaramy się zadziałać, oczywiście, jeśli nam to posmakuje. Ale w ogóle fajnie by było zrobić takie coś, że wpadamy do jakiejś knajpy, tak jak Gesslerowa nawet, jemy coś i idziemy później do właściciela i mówimy, co nam nie pasuje. Tylko ja nie wiem, czy my jesteśmy Odpowiednimi osobami tak naprawdę do tego, nie? Jesteśmy zwykłym konsumentem, który dysponuje bardzo dużym zasięgiem w sieci, więc w sumie ludzie nam niby ufają, sprawdzają po nas te knajpy, większość raczej jest ok. No tam z tymi kebabami w Warszawie jest trochę zagmatwane, bo uważacie, że niektóre się popsuły, ale tym się też niedługo zajmiemy. Zobaczymy, czy rzeczywiście się popsuły, czy nie. Może ktoś z was w ogóle ma lokal, w którym coś nie idzie. No i zobaczymy, może... No i zobaczymy, może coś z tego fajnego wyjdzie. Nie ma zapiekanki Magdy Gessler, bo ona tutaj zrobiła jakąś taką zapiekankę z pasztetem. Ja wiem, że tu jest Śląsk, że tutaj się je krupnioki, że tu się je właśnie pasztet, ale no kurde, zapiekanka z pasztetem, no nie wiem, nie jadłem jej, więc się nie wypowiem, ale nie brzmi to dla mnie zachęcająco. Ogólnie ta pizza, którą zamówiłem z krupniokiem, też tak wiesz. Ty w ogóle nie lubisz kaszanki, więc dla ciebie to takie no wiadomo. No ale spróbować trzeba. W ogóle lokal świeci bardzo pustkami. Nie ma tutaj totalnie nikogo. W lokalu tak naprawdę pogaszone, prawie że pogaszone światła. Chyba zaczynamy jesień, bo robi się zimno. I kasztany już duże są, takie nabrzmiałe. Widzieliśmy wczoraj. Mamy tutaj żurek, proszę. No nie mamy tutaj żurku. Dziękuję bardzo za chyba 800 komentarzy pod ostatnim filmem na ten temat. Tak jak się dowiedziałem, na Śląsku nie ma żurku, na Śląsku jest żur. Dlatego wypikałem każdy żurek w tym filmie, żeby wasze uszy nie krwawiły. Wracamy do filmu. Który jest podany w taki sposób, że mamy miseczkę z ziemniakami, boczkiem, cebulą i kiełbasą białą, a osobno mamy po prostu żur, który można sobie dawkować. Ukroję pół kiełbachy i po prostu załaduję ci tutaj na twoją miskę i sobie zjemy żur. Rozumiem to podanie, ok, ale jakby no 30 zł za zupę to jest jednak sporo. Słone, tłuściutkie ziemniaczki, cebulowo-boczkowe, bym tak powiedział. Dobre, smaczne. No to teraz lejemy żura. Pyk. No takie podanie fajne, zawsze jakaś taka atrakcja. Ciekaw jestem bardzo, czy będzie lepszy od żurowni. Powiem wam, że pierwsza łyżka żurku bardzo mnie zaskoczyła. Jeszcze tak kwaśnego żurku nie jadłem nigdy. Nigdy, stary. Dużo majeranku, ale jest bardzo, bardzo kwaśny. No takiego jeszcze nie jadłem. Nawet bym chyba powiedział, że za kwaśny. No ten wczorajszy żurek smakował mi bardziej. Zaraz przejdziemy do kiełbasy. Oby żadnej chrząchy nie było, bo tego nie lubię. Kiełbaska bardzo smaczna. Lepsza niż u Mentzena, tak wam powiem. Czuć, że jest ten chrzan tutaj, tylko że za tym chrzanem nie idzie żadna pikantność. Czujesz tylko kwas. W żurowni żurek był lepszy, moim zdaniem. Dużo lepszy. Nie wiem, czy on powinien być aż tak kwaśny, szczerze. Chyba najbardziej mi tutaj smakuje ta kiełba. Sam żurek za bardzo kwaśny. Dziwny. Żurku bym niestety nie powtórzył, po prostu ten kwas dla mnie tutaj jest za duży, za bardzo wyczuwalny. Pomidorówka wygląda bardzo, bardzo zachęcająco. Kolorek ma bardzo ładny. Uuu, i wiesz co tutaj jest?
Ryżyk?
Nie no, makaronik, tylko że takie nitki, takie grube nitki.
Nie.
Troszeczkę to wygląda jak makaron domowy. Oj, oj, oj. Bardzo mleczna, solidnie zabielona, aksamitna i słodziutka. Bardzo smaczna zupa. To prawda, wolałbym tutaj świderki albo muszelki, no ale jest naprawdę smakowita. Na pomidoróweczkę bym wrócił tutaj. Naprawdę. Łagodzi wszystko tutaj jakby, wiesz o co chodzi.
Wszyściutko. Schabowy prezentuje się całkiem przyjemnie. Jego cena również nie jest wygórowana, jak na knajpę po kuchennych rewolucjach, bo kosztuje to 31 zł z groszami. Mamy tutaj pokaźnego kotleta, który pod sobą kryje sporą porcję ziemniaków. Zacznę sobie od kapustki. Bardzo dobra, kwaśna. Tutaj jeszcze jest boczek. Oj, są nawet pieczarki w niej. To takie, po co te pieczarki? Dobra, wjeżdżam w kotleta, nie ma tutaj co gadać. Ładne białe mięsko, zobacz. Schabowy smakuje tak, jak wygląda, jest bardzo, bardzo smaczny. Kruche, dobrze rozbite mięsko, odpowiednie przyprawienie, nie brakuje mi tutaj soli, co się często zdarza u nas na filmach. To samo mogę powiedzieć o ziemniaczkach, dobre pire. No schabowy jest konkretny, ale paniera odpada. To jest w końcu błąd czy nie błąd? Mi to jakoś specjalnie nie przeszkadza.
To w smaku w ogóle nie ma żadnej różnicy.
Jedyne, co według mnie na tym talerzu nie powinno się znaleźć, to są te pieczarki w kapuście. One mi tutaj taki dziwny klimacik robią, ale całe danie, jak za 30 zł, bardzo przyjemne. Ogólnie tego wszystkiego jest tutaj dużo, ziemniaków też, tak jak widzicie, a już troszeczkę zjadłem. Schabowy jak najbardziej na powtórkę, zupa pomidorowa do niego idealnie pasuje, więc na taki zestawik bym się tutaj skusił, jakbym nieopodal mieszkał, grasował. Muala, naprawdę, bo 3 dyszki za taki obiad nie jest źle, a to już nie jest bar mleczny, nie oszukujmy się. No, bardzo smaczny.
Zaczniemy sobie od żurku. Kompletnie nie umiem sobie wyobrazić, jak mówiłeś, że jest tak strasznie kwaśny. Żurek jest na tyle kwaśny, że aż przymyka oko. Szczerze mówiąc, nie mam już ochoty dalej go jeść. No ja sprawdzę jeszcze tą kiełbasę, którą się tak zajadałeś. Kiełbasa dobra. Tego nie mam, szczerze mówiąc, ochoty kontynuować. Dobra, ale pocieszmy się chociaż zupą pomidorową. Kiedy pani przyniosła już tą zupę pomidorową, czułem zapach takiej właśnie mojej ulubionej pomidorowej, więc zastanawiam się, jak ona smakuje. Dobra pomidorowa, jest rzeczywiście mocno zabielona, bardzo dobry. Jest taki kruchy, dobrze rozbity, ale przy tym jest bardzo soczysty. Te ziemniaki są bardzo fajne, są takie mleczne właśnie, takie smooth. Ale gdzie jest ta pizza z tym krupniokiem?
No właśnie, kurde. Ja osobiście tej pizzy jestem bardzo ciekaw. No, połączenie takie totalnie nie moje, kaszana i pizza, dziwne. Wiadomo, że Magda Gessler chciała po prostu przemycić śląskie smaki do pizzy. Pizza śląska od Magdy Gessler z krupniokiem i nie tylko. Tak mamy napisane w karcie. Czyli rozumiem, że resztę składników musimy wyczuć, rozpoznać. Nie wiem, czy nam się uda. Tak na pierwszy rzut oka, jak ci to wygląda? Jak taka pizza osiedlowa, nie? Tak naprawdę. Ani to włoska, bo za dużo jest tego wszystkiego tutaj i ciasto też wydaje mi się, że jest za grube. Neapolitana, no to wiadomo, że nie. Rzymska tym bardziej, ale dobra, spróbujmy. No ja lubię chamskie pizze, ale nie podejrzewałbym Magdy Gessler o to, żeby chamską pizzę nam tutaj serwowała, wiesz, o co chodzi? Magda Gessler chyba swojego czasu coś mówiła a propos opadania pizzy, prawda? Że nie powinna opadać. Na moje oko delikatnie opada, ale dobra. Konsystencja ciasta taka, no mięciutka, raczej bladziutka bym powiedział. Taka w dotyku to jak Pizza Hut człowieku od dołu. Ja dobrze wiem, jaka jest Pizza Hut w dotyku, bo swojego czasu jak byłem dzieciakiem, to się tuszyłem opór tą pizzą Hut. Dobra, wjeżdżam, no widzę tą kaszankę tu od razu, będę miał ją na starcie. Trochę się cykam, ale trzeba spróbować.
Ty, no delikatnie ta kaszaneczka wyczuwalna. Nie przeszkadza. Poczułem taką słodycz w ogóle od tej pizzy. Nie wiem za sprawą czego. Muszę chyba jeszcze tutaj się zagłębić odrobinę. Mamy tutaj chyba jabłko, tak mi się wydaje. Jakiś owoc słodki poczułem. Fajna.
Smakuje ci?
Smakuje mi. Powiedziałem, że to ciasto jest jak z takiej osiedlowej pizzerii. Rzeczywiście trochę tak jest, bo jest dosyć gruba, ale jest puszyste. Fajne jest to ciasto. Sera jest na niej bardzo dużo, co mi się oczywiście podoba. Nie powiedziałbym nigdy, że pizza z kaszanką będzie mi smakować, stary. Nie wiem, czy jest na tyle dobra, żebym zamówił ją ponownie, bo jakoś tak jak mogę, to tych podrobów, tych kaszanek unikam, wiesz o co chodzi. Ale jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Ta pizza kosztuje 54 zł, więc nie jest też najtańsza, ale ma coś w sobie, jest ciekawa. Jeśli lubicie kaszankę, z pewnością będziecie mile zaskoczeni jedząc tą pizzę. Dobra. No, jak macie pizzę Hut na grubym cieście, na tym puszystym cieście pan, to to ciasto ma taką samą konsystencję, takiej mięciutkiej bułeczki, tylko że jest 3 razy cieńsze tutaj. Mi to bardzo odpowiada. Jem trzeci kawałek.
Widzę właśnie.
Jem trzeci kawałek normalnie. I to jabłuszko fajne, to jabłuszko daje słodycz. No i ilość sera jest naprawdę, no jest taka, jakbyście zamówili podwójny ser w jakiejś takiej zwykłej pizzerii. No ale ona kosztuje ponad 50 zł, więc wydaje mi się, że ma być taką wypasioną właśnie pizzą. Bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Jeśli wszystkie pizze są na takim poziomie tutaj jak ta, to śmiało można tutaj przyjść na placka. Po prostu. Pizza z kaszanką dla miłośników kaszanki jak najbardziej. Dla tych, co chcą po prostu spróbować czegoś nowego jak najbardziej.
Nie, nie chcę.
Zjedz kaszanką pizzulki.
Nie chcę.
No zjedz kaszanką pizzę, spróbuj.
Nie chcę.
To jest też właśnie taka forma, że jak dziecko ci nie chce jeść kaszanki, wiesz, nie chce próbować rzeczy, to zamawiasz pizzę i mimowolnie je tą kaszankę.
Tak jak nie lubię kaszanki i ten smak gdzieś tam rzeczywiście trochę mnie odrzuca, to ta pizza naprawdę jest do zjedzenia. Ta wczorajsza kaszanka, rzeczywiście ona była taka intensywna. Nie jest to nic komfortowego, bo nadal w głowie mam, że jest to kaszanka. Przyzwoita pizza, ciekawa jak peperonka na przykład. Albo hawajska. On jest strasznym fanatykiem pizzy Hut i tego ciasta pan, takiego, no, ja tego nie lubię. Ja lubię ogólnie cienkie pizze.
Ja lubię wszystkie pizze.
Ale tego pana to byś zjadł o każdej porze dnia i nocy.
Do pana to tak.
A ja nie, to jest jakieś takie już za gruba buła taka. Trochę ta cena, 55, bo to jest średnica niby 42 cm, 54 zł, no dosyć sporo to jest. Ogólnie nie wiem, czy wiecie, na pizzy jest największa marża. Ogólnie wyprodukowanie pizzy, jeśli nie wiecie, kosztuje około 3 zł. Dlatego twierdzę, że 54 zł za taką pizzę, gdzie jest kaszanka, jabłko i cebula, no to jest dosyć sporo.
Nie, ale dobra, dobra jest, smaczna. No, całkiem, całkiem gitara. No to jest z kaszanką.
Mam pytanko, nie mielibyście coś dołożyć, panowie?
Wiesz co, mogę ci pizzę dać, bo nie mam gotówy. To czekaj, pójdę po pudełka jakieś, dobra? Złap sobie, bo nie chcę ci łapami jej brać.
I wrzuć sobie.
No, ale to wszystkie czy jeszcze chociaż? Tak?
Wszystkie bierz, tak, no.
Dobra, spoko.
Chciałem zjeść jeszcze kawałek, ale ja dzisiaj...
No to kurde, trzeba było.
Przede mną jeszcze dużo dzisiaj jedzenia.
Aha.
Trzymaj.
Dobra, spoko.
Na razie, hej.
Dzięki, oko i powodzonka, no.
Siema. Ja sobie bandziorę zjem. Podsumowując, moi mili, całkiem nieźle wyszło. Pomidorowa dobra, co prawda 15 zł, no ale efekt Gesslerowej wiadomo działa. Schabowy bardzo smaczny i tutaj efektu Gesslerowej za bardzo nie ma, no bo za 30 zł macie porządny obiad z dobrym kotletem schabowym. Okazał się być zawodem, no za kwaśny, coś w tym było po prostu nie tak. Mi smakowała ta pizza z kaszanką, no dobrze, że ją oddaliśmy, bo bym ją zjadł i bym czuł się ciężko, bo i tak już sporo zjedliśmy. Z ciekawości jeszcze patrzę, ile kosztują tutaj duże pizze. A, bo to była duża pizza, mogliśmy zamówić małą pizzę w ogóle. A nie, sorry, pizza od Magdy Gessler, czyli śląska, nie jest dostępna w wersji małej, tylko duża. Takie trochę wiesz, jak chcesz tą od Gesslerowej, to musisz tą dużą wziąć, bo jest droższa, wiesz. Bo mała się nie zrobi, mała będzie niedobra. To raczej wiecie, takie lekkie naciąganko. Przykładowo pizza z salami w rozmiarze dużym tutaj kosztuje 45 zł, czyli jest to praktycznie 10 zł mniej od tej śląskiej Magdy Gessler. To by było na tyle, widzów, w tym odcinku. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, a jakbyście nie mieli co robić z pieniędzmi, to na kanale niedawno została włączona funkcja wspierania. No i możecie mnie wspierać, ale nie, chyba nie potrzeba, nie? Kolejny odcinek z Katowic. Tym razem zabieram was na pizzę. Znaczy was na pizzę. Ciebie też na pizzę, nie bój się, bo już widzę, że mi nacisk zrzędła, że ich na pizzę, nie ciebie na pizzę. Dobra, może jeszcze raz.
Dobre było.
Wieje tu.
Z jajem.
Z jajcem?
O.